Jestem w Dolinie Loary. Filmuję w tej chwili zamek Chenanso. O, tak on wygląda, cały przerzucony przez rzekę. Tutaj przy okazji jeszcze takie dwa sfinksy, zobaczę. I do tego zamku Chenanso prowadzi przepiękna aleja platanów. Proszę popatrzeć, jakie piękne platany są z jednej, drugiej strony. Jak daleko aleja platanów. No i piękne ogrody ze wszystkich stron. Kawiarenka, tam restauracja. Z drugiej strony też piękne ogrody i ogromny, wielki park. Jeszcze raz te platany. Proszę popatrzeć, jakie ogromne platany są. Aleja, ławeczki można przysiąść. Jeden z najpiękniejszych zamków w Dolinie Loary to właśnie ten Chenanso. Nie mówiąc już o tych, których widziałem. Chambord, Cheverny, jeszcze z Blois, Orleans. Zamków w Dolinie Loary jest około 300. Wszystkie są pięknie zachowane, restaurowane. One są co niektóre prywatne. Państwowy jest tylko ten w Chambord, największy. A, <laughs> pod drzewem sobie przysiadły kaczki. Całe stado kaczek. Wspaniałe warunki mają kaczki.